Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy.
Hej kochane, więc dzisiaj stworzymy ten piękny makijaż Rihanny i jest on taki naprawdę dramatyczny, bo jest to ciemne oko i ciemne usta, ale jest przepiękny, <laughs> więc jako bazę pod cienie jak zwykle nakładam korektor z Catrice i chyba muszę przestawić się na inną bazę, bo to robi się już nudne. Następnie używam ulubionej paletki od Anastazji Beverly Hills i nakładam cień Caramel na załamanie powieki i użyłam go troszeczkę za dużo, bo jest bardzo intensywny, jak wszystkie cienie z tej paletki. I nakładam właśnie, tak jak powiedziałam, na załamanie powieki i wyciągam go w kierunku brwi, tworząc takie kocie oko i następnie przeciągam go na zewnętrzną część dolnej powieki. Następnie nakładam jeszcze więcej, aby zwiększyć intensywność tego cienia, ponieważ Rihanna miała dosyć intensywny właśnie ten brązik. Następnie używam cienia LBD. Jest to bardzo, bardzo <laughs> intensywny czarny cień, więc należy z nim uważać. Ja oczywiście tutaj przyszalałam, więc następnie rozcieram go delikatnie w kierunku wewnętrznego kącika i następnie pędzelkiem tym takim punktowym, powiedzmy, <laughs> tworzę takie kocie oczko w zewnętrznym V i kieruję delikatnie ten cień do brwi. I wszystko ładnie rozcieram, aby nie było żadnych takich mocnych granic i kieruję się również w załamaniu powieki ku wewnętrznemu kącikowi. Następnie wszystko ładnie blenduję, aby pozbyć się widocznych granic i aby złączyć ze sobą ten brąz i czerń. Następnie znów powtarzam krok z czarnym cieniem, aby troszeczkę poprawić jego intensywność. Później używam takiego matowego cienia, jasnego, obojętnie jaki to będzie cień. Używamy go, aby troszeczkę zetrzeć granice, może nie granice, ale aby obniżyć troszeczkę nasz cień, aby nie podchodził on tak bardzo pod brwi. I następnie nakładam ten sam cień na wewnętrzną część powieki. Później zaznaczam linię wodną i linię na linii rzęs <laughs> czarną kredką i również robię to na dolnej powiece, co po roztarciu da nam taki efekt smoky eye, więc właśnie rozcieram takim precyzyjnym pędzelkiem tą kredkę na dolnej powiece. Następnie robię to również na górnej powiece, na linii rzęs i tworzy nam to takie fajne smoky eye. Również pędzelkiem punktowym możecie to zrobić, aby pozbyć się wszystkich takich widocznych granic. Następnie wracam do cienia Caramel i rozcieram dolną powiekę, aby ona była jeszcze bardziej taka w stylu smoky eye i to wszystko musi być takie ładne, precyzyjne i dobrze roztarte. Następnie rysuję jaskółkę na górnej powiece. Nie musi być ona jakoś bardzo intensywna, bo będziemy ją rozcierać i nakładać na nią czarny cień. I właśnie robię to w tym momencie, jak widać. I dzięki temu ten nasz cat eye będzie bardziej intensywny. Następnie nakładam bazę rozświetlającą z Loreal, ponieważ skóra Rihanny była bardzo ładnie rozświetlona, więc wklepuję ją w skórę. I następnie rozświetlający również podkład Skin Luminizer od Max Factor i nakładam go na całą twarz. Jest to ostatnio mój ulubiony podkład, zdecydowanie fajnie, naprawdę bardzo ładnie rozświetla. Następnie pod oczy nakładam, jest to korektor z L'Oreala również. Pod oczy dosyć intensywnie go nakładam, ponieważ Riri miała właśnie mocne rozświetlenie. Nakładam odrobinkę również na czoło, na nos i na podbródek. <laughs> Następnie mokrym Beauty Blenderem wklepuję korektor w skórę. Następnie użyjemy pudru tego żółtego banana od Anastazji Beverly Hills i nakładam go jedynie pod oczy. Nie chcę niczym zmatowić naszego efektu, ponieważ chcę, żeby skóra była ładnie rozświetlona. Następnie używamy bronzera, również z Anastazji, z tego kitu do konturowania i staram się naśladować kształt kości Rihanny, co nie jest takie proste, ponieważ na tym zdjęciu zwłaszcza ma ona bardzo mocno wykonturowaną twarz, więc staram się jakoś to nadrobić, ponieważ moja twarz naturalnie nie ma takich kości policzkowych. <laughs> Następnie używam rozświetlającego bronzera z Palladio Cosmetics i wklepuję go nad nasz bronzer, nad to konturowanie i również na czoło po bokach i da nam to taki efekt skóry muśniętej słońcem. Następnie nie mam brązowego linera, nie wiem gdzie się podział, więc używam takiego bardziej fioletowego, aby było to coś ciemnego I na to nałożymy szminkę Bordeaux <laughs> od Rimmela. Możecie użyć jakiejkolwiek chcecie bordowej szminki i ona okazała się u mnie troszeczkę zbyt jasna, a chciałam, żeby była bardzo ciemna, tak jak u Riri, więc na nią nakładam w zewnętrznych kącikach ust brązową kredkę do ust. I to nam da taki fajny efekt ombre i jednocześnie przyciemni nam usta, aby ten efekt był troszkę bardziej podobny jak u Rihanny i to byłby. To jest skończony makijaż, więc jeśli Wam się podobał ten filmik i makijaż, który stworzyłam, dajcie kciuka w górę, jak zwykle, i dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć w najbliższych filmach. Zawsze biorę to pod uwagę i to by było na tyle, więc buziaki kochane i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!